Witam bardzo serdecznie. Mamy początek września. Jak zwykle od czterech lat jestem w Krynicy na Forum Ekonomicznym. To bardzo ważne, ważne wydarzenie i niezależnie od tego, jak toczą się losy polityki globalnej, w forum poruszane są tematy niezwykle interesujące. Rok temu tutaj właśnie ogłoszono koniec kryzysu, a w tym roku stoimy przed zupełnie nowymi wyzwaniami. Stoimy przed kwestią konfliktu na Ukrainie. W Polsce zdecydowana zmiana rządu spowodowana sukcesami. Mamy prezydenta Unii Europejskiej, będzie komisarz. To też ważne informacje, dlatego że przed nami wyzwania budżetu unijnego realizowanego w Polsce na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Bardzo istotne i ważne, w forum spotykają się czynni byli politycy, spotykają się ekonomiści, ale to także jest mały, mały lokalny świat polskich działaczy samorządowych, polskich polityków. Można porozmawiać z lokalnym posłem, z panią poseł Szydło, z panią poseł Niedzielą, można spotkać radnego powiatowego czy hodowcę osła z Kęt. Także to jest bardzo e, fajne i ciekawe miejsce. Istotne i ważne jest to, że tutaj mówi się o, o trendach, tutaj mówi się o tym, co będzie działo się w gospodarce. Świat bankierów, świat dużych ekonomistów czy prezesów firm o zasięgu liderującym nie tylko na Europę Środkowo-Wschodnią i oni wyraźnie tutaj wskazują dla nas, takich jak ja, burmistrzów małych miast, że idzie ku lepszemu, że zaczyna się koniunktura, że firmy zaczynają inwestować. Dla nas osobiście przekłada się to na zwiększony udział w podatkach dochodowych czy na możliwości działań progospodarczych. dwudzieste czwarte Forum Ekonomiczne, ale jednocześnie, i to dla mnie bardzo istotne i ważne, ósme Forum Regionów. Forum Regionów to wymiana doświadczeń, gdzie z całego kraju, nie tylko z Małopolski, chociaż Małopolska jest wiodąca, przyjeżdżają lokalni politycy, przyjeżdżają samorządowcy, działacze od szczebla wojewódzkiego po gminny i dyskutują na temat rzeczy istotnych, wymieniają dobre praktyki i jednocześnie cały czas pojawia się pytanie, co, co dalej, jak wykorzystać dwadzieścia pięć lat polskiej wolności. Dla mnie osobiście Forum Regionów bardzo przejrzyście podzielone na trzy główne bloki, czyli na gospodarkę, społeczeństwo oraz środowisko. I wszędzie właściwie można znaleźć tematy inspirujące, panele poświęcone dalszemu losu, losowi przepraszam, gospodarki wodno-ściekowej. Dyskusja na temat, w jaki sposób rozwijać i promować takie małe miasta jak Kęty. Bardzo fajne hasło, które tutaj pojawiło się, trzy razy M, czyli małe, mądre miasto.
I to pasuje do, do Kęt jak ulał. Więc Krynica z jednej strony odpowiada na, na pytania, jak robić, aby było dobrze, i z drugiej strony pojawiają się też pytania bez odpowiedzi, to znaczy py- stawianie dobrych pytań jest szalenie ważne, ponieważ pytamy, w jakim kierunku zmierzać i co, co robić dalej. Krynica, Forum Regionów na te pytania, nawet jeżeli nie ma odpowiedzi, daje dużo do myślenia i to dla mnie osobiście, także dla mieszkańców całej, całej gminy Kęty, dla miasta Kęty jest szalenie ważne i istotne. W Krynicy jestem po raz czwarty i każdy wyjazd, a właściwie później przemyślenia po powrocie z Krynicy, przynosiły wymierne efekty dla gminy. Szczególnie ważne jest to teraz, w roku dwa tysiące czternastym, gdy kończy się kadencja i gdy myślimy o tym, co dalej, myślimy o następnej kadencji. W moim osobistym kontekście, starając się o reelekcję i startując w wyborach na burmistrza gminy Kęty, szukam tutaj z jednej strony potwierdzenia tego, że wszystko to, co było udziałem moich współpracowników, mieszkańców gminy Kęty przez minione cztery lata miało sens i tak się dzieje. Od trzech dni, e, zarówno w tematach poszczególnych paneli, jak i w dobrych praktykach powtarzanych przez moich kolegów samorządowców, powtarzają się sytuacje, które ja znam z autopsji i znam z Kęt. Po prostu my to, my to robimy. Natomiast bardzo ważne i istotne jest, aby także tutaj w Krynicy szukać inspiracji, aby cały czas było świeżo, aby cały czas było inspirująco i aby poszukiwać nowych rozwiązań. I Krynica jest dla mnie taką inspiracją i mam nadzieję, że, że będzie inspiracją do następnych działań, które są planowane w, w następnej kadencji. Bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wszystko, co tutaj się wydarzyło, zarówno w skali globalnej, dyskusja na temat Unii Europejskiej, pokoju na Ukrainie, ale także w skali lokalnej, czyli pomyślności naszego małego miasta i gminy Kęty, ziści się w przyszłości. Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich mieszkańców powiatu oświęcimskiego, a w szczególności Kętrzan i mieszkańców gminy Kęty.